Dzień dobry, dzisiaj Muzeum Lubuskie jest w gościach w studiu Body Fitness Haliny Kunickiej, która oczywiście jest mistrzynią świata w kulturystyce, a ten zabytkowy ekspander będzie miał zaszczyt znaleźć się w jej dłoniach. Ekspander to urządzenie do ćwiczeń gimnastycznych służące do rozciągania. Składa się z dwóch uchwytów, które połączone są sprężynami naciągowymi, opaskami lub gumowymi taśmami. Wśród rozmaitych konstrukcji uchwytów liczba sprężyn naciągowych, tasiemek czy linek może być zróżnicowana. Różna może być także ich długość. Szczególnym rodzajem ekspandera jest urządzenie z uchwytami na stopy. Sam ekspander podczas standardowych ćwiczeń rozwija mięśnie barków, pleców i klatki piersiowej. Może także służyć jako przyrząd rozwijający bicepsy oraz tricepsy. Ewolucja konstrukcji ekspandera nastąpiła wraz z rozwojem sportów siłowych, a następnie kulturystyki. W Niemczech na początku XIX wieku Friedrich Ludwig Jahn zaprojektował pierwsze przyrządy do różnych ćwiczeń gimnastycznych rozwijających sprawność fizyczną, które rozpowszechniły się w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych. W 1880 roku w angielskim przewodniku po gospodarstwie domowym Cassella obok rozciągania gumowego krążka podczas ćwiczeń kalistenicznych przeznaczonych dla pań zaproponowano także używanie ekspandera z gumowej taśmy. Na przełomie XIX i XX wieku za sprawą urodzonego w Królewcu światowej sławy siłacza i prekursora nowoczesnej kulturystyki Eugena Sandowa ćwiczenia rozciągające na przyrządach jego pomysłu stały się bardzo popularne. Pierwszy ekspander z 5 stalowymi sprężynami został opracowany i opatentowany w 1903 roku przez firmę H&W Kampschulte w Solingen jako jedno z domowych urządzeń fitness. Pomysł ten następnie udoskonalił austriacki sportowiec i wynalazca Harry Gelbfarb. Po zakończeniu II wojny światowej wyemigrował on do Stanów Zjednoczonych, gdzie zetknął się z kulturystyką. W 1958 roku zarejestrował patent na opracowany przez siebie ekspander gumowy z wymiennymi cięgnami. W 1970 roku włoski projektant sprzętu sportowego Eugenio Beltrami zgłosił patent na uniwersalny model ekspandera. Jego innowacyjny sprzęt fitness umożliwiał prosty i kompleksowy trening różnych grup mięśni. Niedrogie i poręczne urządzenie zostało wyprodukowane w Szwajcarii pod nazwą Eubel i od 1971 roku przez kolejne lata było z powodzeniem sprzedawane w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Każdy z modeli ekspanderów jest zasadniczo przeznaczony do treningu domowego prowadzonego przez jedną osobę. Ćwiczenia rozciągające z przodu wykorzystują głównie mięśnie ramion i barków, natomiast ćwiczenia z tyłu rozwijają mięśnie górnej części pleców. Urządzenie działające w przeciwnym kierunku, które nie służy do rozciągania, lecz do ściskania, to impander.
Dziękuję bardzo, że zechciałaś nas przyjąć u siebie, Halino. To jest Twoje studio od lat 15.
Tak.
Ale wcześniej historia była zdecydowanie ciekawsza, bo zanim do tego doszłaś, że masz swoje studio, prowadzisz zajęcia, jesteś międzynarodowym sędzią, to musiałaś zacząć od czegoś. Jakie były Twoje początki?
Zaczęłam generalnie pod kątem takim zabawowym, z ciekawości, kiedy zaproponowano mi treningi. Nikt nie wiedział nic kompletnie na temat kulturystyki, tym bardziej kulturystyki kobiet, bo kulturystyka się wiązała z tym, że no, panowie mocno zbudowani, a kobiet to już w ogóle była zagadka. Natomiast to był okres, gdzie kończyłam też w klubie tańca. Grupa się rozpadła i miałam nadmiar czasu.
Tańczyłaś?
Tak, kocham tańczyć, to było w ogóle, moja przyszłość była wiązana z tańcem, tańcem dyskotekowym i towarzyskim, jednakże los pokierował mnie w stronę sportu, ponieważ mając nadmiar czasu, zostałam zauważona, że moje proporcje i sylwetka się nadaje do tej dyscypliny i wtedy z ciekawości stwierdziłam, że no spróbuję, czemu nie, tak? I tak się...
Kiedy to było?
To był 89 rok. 89 rok, praktycznie końcówka 88, tak, 88, bo w 89 był już mój pierwszy start.
To szybko, to tylko rok treningów wystarczył?
Tak. Tak. Nie należałam do osób, które miały problemy z sylwetką, bo tańczyłam od 15 roku życia, więc sylwetka była cały czas pod kontrolą. Zresztą byłam z tych dzieci, które były raczej szczupłe, więc tutaj nie borykałam się z tymi trudnościami. Natomiast rozpoczęcie treningów było wielką zagadką i tu warto też zaznaczyć, że okres, poziom kulturystyki kobiet w tamtych czasach to teraz można mniej więcej ocenić lub porównać do bikini fitness, które właśnie teraz tak bardzo jest popularne.
No właśnie. Bo wtedy nie było tych kategorii, które są teraz, prawda?
Nie. Ja strasznie...
To była kulturystyka kobiet i tyle.
Tak, tak.
Jak wyglądały te pierwsze treningi? Bo nie było takich siłowni, jak są teraz. Gdzie się trenowało i przy użyciu jakich sprzętów?
Ja miałam o tyle szczęście, że rozpoczynałam treningi w Wawrowie. Tam były takie, wtedy jeszcze był klub taki LZS System Gorzów i te pierwsze moje starty właśnie były z tego klubu. I o tyle miałam szczęście, że były takie dwa duże, można powiedzieć, baraki. Jeden barak to były zapaśnicy, a drugi był przystosowany właśnie z maszynami do ćwiczeń siłowych i te dyscypliny były właśnie wykorzystywały te dwa baraki. Oczywiście kulturystyka bardziej w tym, gdzie był sprzęt. I tak naprawdę to w mojej ocenie, jak teraz patrzę, to ten sprzęt był naprawdę bardzo dobry. Oczywiście poziom no, był taki podstawowy, można powiedzieć, chociaż patrząc teraz na te maszyny, są czasami tak znaczy no to jest uważane, że to są udoskonalone, ale to udoskonalenie czasami zaburza prawidłowy ruch ciała, więc one też nie do końca wpływają dobrze, jeśli chodzi o rozwój sylwetki. Natomiast te proste maszyny były tak przystosowane, żeby był prawidłowy ruch. Może one nie były takie wybajeżone, jak teraz są, były proste, ale dawały efekt właściwy, jeśli chodzi o ćwiczenia. Były sztangi, były gryfy, były sztangielki, były niektóre maszyny, które do dnia dzisiejszego nie mogę znaleźć, bo były często też produkcji własnej, żeby można było ćwiczyć, ale naprawdę jeśli chodzi o tą kwestię, nie mogłam narzekać. Z czym był deficyt? Deficyt był ze sprzętem cardio. Tam nie było absolutnie żadnego rowerka, żadnego stepera, nic kompletnie, więc przygotowanie do zawodów wiązało się z tym, że musiałam po prostu biegać. Zresztą uwielbiam biegać, lubię chodzić, jeździć na rowerze, ale wtedy nie miałam innego wyjścia, musiałam po prostu tak robić i żeby zredukować jeszcze tą tkankę tłuszczową, zrobić tą formę startową, szykując się na wiosnę, bieganie zaczynałam już od lutego, więc to jest zima, więc trzeba było się zabezpieczyć. Więc zabezpieczenie wyglądało w ten sposób, że była koszulka leginsy, na to nakładałam dresy, na dresy nakładałam folię, na to jeszcze jedne dresy nakładałam i dopiero ortalion. Ta warstwa ciuchów była potrzebna mi po to, żeby przy mrozach, które były wtedy dosyć mocne i takie minus 10, minus 15 nawet, żeby pozwoliły mi oczywiście ręcznik na twarz, żebym nie oddychała zimnym powietrzem, pozwoliły, żebym miała wyższą temperaturę, żebym się zgrzała i też spociła i żeby ten efekt był, który był oczekiwany.
Zaczęłaś trenować, sobie powiedziałaś, a to sobie teraz zostanę mistrzynią świata i nią zostałaś, czy po prostu te sukcesy przychodziły, spodziewałaś się ich pewnie, bo ciężka praca, bo pewnie te osoby, które gdzieś ciebie zauważyły, twoi trenerzy pewnie widzieli ten potencjał i spodziewali się tego, pracowali na te wyniki. No ale to nie chyba było tak, że zostanę mistrzynią świata, potrenuję sobie tak ciężko i zostawałaś, osiągałaś te cele. Czy to było jednak trochę takie niespodziewane dla ciebie zwycięstwo?
Potencjał był. Potencjał był w sylwetce, bo to było oceniane, było komentowane, będąc na scenie, natomiast Wszystko przychodziło z czasem. To były inne czasy w ogóle. W ogóle były inne czasy, było dużo trudniej. I jeśli chodzi o odżywianie, o suplementację, teraz wszyscy mają ludzie dostęp do wszystkiego. Nie było informacji, w jaki sposób się przygotowywać, jak trenować, jak zmieniać treningi, ilość serii, ilość powtórzeń. Praktycznie oczywiście były osoby, które mnie zachęciły do tego treningów, do ćwiczeń, które pomagały, ale w którymś momencie musiałam przejąć tą pałeczkę sama, dlatego że panowie, panowie, a ja byłam kobietą, tak? Więc tutaj w Gorzowie tylko ja startowałam. Zawodniczka, która startowała jeszcze przede mną, zrezygnowała, więc ja nawet nie miałam żadnego kontaktu z nią, więc generalnie dostawałam informacje takie stricte od mężczyzn, aczkolwiek dużo się nie różnią treningi męskie od kobiecych. Natomiast był cel taki, żeby zrobić formę. Tak na początku to było takie po omacku, dlatego że tak de facto nie wiadomo było, w jaki sposób tak konkretnie zrobić tą formę, żeby wygrać te zawody. Więc nie było takich precyzyjnych ocen, jak były kiedyś. Zresztą jest to sport niewymierny, więc to i tak zawsze zostaje tam taka chwila, że a może mogłabym, a może nie mogłabym. Natomiast celem było zrobienie formy. Miejsce, które zajmowałam, to była taka ocena mojej sylwetki.
No to teraz powiedz, moja droga, czy ty znasz taki sprzęt i czy miałaś okazję kiedyś go <laughs> używać? To jest ciekawostka.
To jest ciekawostka, ale jest to znana ciekawostka, dlatego że ekspander, mimo że on jest z lat 70., a może i za granicą wcześniej był, bo wiadomo, że do Polski taki sprzęt przychodził, takie informacje przychodziły później. Natomiast wiem, że w klubie, w tym pierwszym moim klubie w Wawrowie były takie gumy, na to mówiono gumy, nie ekspander, tylko gumy. I one były, tutaj jest tak porządnie zrobione z zabezpieczeniem, jeśli chodzi, żeby nie wysunęło się. Ja miałam do czynienia z takimi, że te gumy miały takie haczyki, można było zahaczyć, one były o tyle łatwiejsze, że szybciej można było je odpiąć. Dlaczego to było takie ważne? Dlatego, że każda guma ma swój opór i na przykład jedna guma, nie wiem jak tutaj jest, ale na przykład ustalimy sobie, że jedna guma to jest opór na przykład 5 kg, a może być też 10 kg, ale załóżmy, że to jest 5 kg. I teraz mamy opór 20 kg, tak? Więc jeżeli dla kogoś jest za ciężko 20 kg mieć opór, no to wtedy ściągało się tak, żeby była jedna guma albo dwie gumy i wtedy wykonywały się różne ćwiczenia, bo te ekspandery były wykorzystywane do ćwiczenia mięśni klatki piersiowej, barków, naramiennych, biceps, triceps można było zrobić. Te ćwiczenia, można powiedzieć, że to urządzenie W dzisiejszych czasach jest zastąpione gumami, które mają też swój opór i są gumy, które mają 2 kg, są gumy, które mają 5 kg, ale również nawet u mnie w klubie są gumy, które mają opór 15 kg. Więc naprawdę to już trzeba mieć, dysponować się tą siłą, żeby można było wykonać. Ja tutaj widzę jeszcze wolny otwór, więc przypuszczam, że tutaj było 5 gum w oryginale. Natomiast przyznam się szczerze, że nie ćwiczę wyczynowo już od 10 lat, więc moja siła na ten opór, na tą gumę oporową jest zbyt mała, ale mamy tutaj Dominika, który zapewne trenując ma tą siłę na tyle dobrą, że zobaczy, czy to urządzenie działa, bo naszym celem jest sprawdzić, czy to jeszcze działa, czy nam się nie rozsypie.
Dominika. Dokładnie.
I weźmiemy tradycyjnie takie rozciągnięcie ramion, więc rozciągnięcie klatki, ość trzyma bardzo dobrze.
Wow. Ciężko? Ciężko.
I w tym momencie bardzo mocno się rozciąga klatka, a można też odwrotnie gumę przełożyć przez plecy i ruch robić do przodu. Gumy są na linii łopatek i wtedy też łokcie prowadzimy do przodu.
Wow.
Jest to ćwiczenie bardziej właśnie skupiające się na klatkę piersiową.
Takie wielofunkcyjne urządzenie, nie?
I tak, to jest urządzenie wielofunkcyjne, ponieważ tutaj przy tych gumach tak naprawdę można przećwiczyć plecy, można przećwiczyć klatkę, można wykonać ćwiczenie na barki jednorącz, można na boczny akton, można na przedni, można również na tylni, można biceps wykonywać, zapierając sobie stopą jedną część, uginamy ramię, więc ćwiczymy biceps. Jeżeli zrobimy ten ruch odwrotny, to będzie pracować triceps, więc jeżeli ktoś dysponuje wiedzą, jakie ćwiczenia można wykonać na jakie grupy mięśniowe, lub jeżeli do tego urządzenia była dołączona jakaś instrukcja, no to na pewno osoby mogły sobie ćwiczyć. Ja myślę, że takie ekspandery na pewno jeszcze leżą gdzieś w szafach lub na strychu, czy gdzieś w piwnicach. Na pewno u wielu ludzi, u wielu, zwłaszcza mężczyzn, bo to bardziej mężczyźni, bo to jeszcze raz zaznaczam, to jest trudna maszyna, znaczy trudne urządzenie, więc kobiety raczej rzadziej ćwiczyły na takich urządzeniach. Natomiast myślę, że jakby tak panowie poszukali w tych piwnicach, na strychu czy gdzieś w pudłach, to na pewno takie urządzenie jeszcze by znaleźli.
To znajdą. I jak widać, pomimo swoich ponad 40 lat ten ekspander jeszcze działa.